Nigdy nie będziesz rządzić Equestrią. Wszelka moc, którą miałaś w tym świecie, zniknęła. Za chwilę ujawnisz wszystkim, kim naprawdę jesteś. Pokaż, co tkwi w twoim sercu.
Przepraszam. Naprawdę przepraszam. Nie wiedziałam, że istnieje inny sposób.
Magia przyjaźni nie istnieje wyłącznie w Equestrii. Ona jest wszędzie. Można jej szukać albo zawsze być samotnym. To ty wybierasz.
Ale jedyne, co robiłam, odkąd tu jestem, to skłócanie wszystkich ze sobą. Ja nie mam pojęcia o przyjaźni.
One na pewno cię nauczą.
Brawo, dziewczyny! Juhu!
Czy ten pies przemówił? Wow, dziwne.
Poważnie? Gadający pies dziwi cię po tym wszystkim?
A ja uważam, że jesteś przesłodki.
O tak.
Myślę, że to należy do ciebie. Prawdziwa księżniczka wcale nie chce, żeby inni ludzie się przed nią kłaniali, lecz inspiruje otoczenie do pozytywnych działań. Wszyscy widzieliśmy, że ty to potrafisz. Mam nadzieję, że też to widzisz. Księżniczko Twilight.
Tak, widzę.
Czy to będzie zupełnie od czapy, jeśli poproszę cię do tańca?